Cześć, tu znowu Rekin i w tym odcinku zobaczymy, jak tam prace idą naszej Karen. Mam nadzieję, że się nie opierdala, w końcu my tutaj lataliśmy, nie wiadomo co, rozdupialiśmy hunterów, a no co, miała się opierdalać? No. Właściwie to cześć, tu znowu re rekin. <laughs> eee, no cóż, zapomniałem o najważniejszym. Ojej, dobra. O.
No.
Hello.
I need you to go inside a hive. The substance inside the material the virus is producing.
Kurde. Muszę wyciągnąć tą komórkę. Chodź tu, komórko.
With it, I think I can reverse the effect of the virus.
Dobra.
And Alex, for what it's worth, I'm sorry it had to play out like this.
Jak zwykle, niby piętnaście minut.
Don't be sorry. Just cure this thing.
Jezu. Tak, tak. Widzieliście, jak sobie zsynchronizowała? Zamykała oczy dokładnie w tym samym czasie, jak zamykała paszczę, nie? Nie no, wyższa szkoła. Ja czegoś takiego nie potrafię. No dobra. O, daleko na szczęście nie musimy lecieć. Oho. O, od razu chyba mówię, że to będzie dość ciężka misja. Chociaż nie, niekoniecznie. Uuu. Smacznego. Nie no, kurna. Jakiś krem by sobie wziął, a nie takie pryszcze sobie zostawia. I tak wycisnąć, kurna. Misja, powyciskaj wszystkie pryszcze. Fy, ty, fy. Hello. Hello. Aha, zbieram monetar... Monet... Eee, materiał genetyczny. Pum, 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 pum. Nie zwracajcie na mnie uwagi, ja tu tylko przechodzę. Tum, tum, tum. No nie, nie mówcie.
Mercer, you're a hard man to find.
Ups. Wytyfy. Wytyfy?
I've been looking forward to this.
Are you serious?
Who are you? Who sent you? You should pick your friends more carefully, Mercer.
Wytyfy. Are you serious?
So Parker sold me out, huh?
Dup.
Fine, you pay, then her.
Wow. Aha. Giń. Wow. Wytyfy. Co on zrobił?
Friends want to come out to play.
Aha. O kurde, o kurde, o kurde. Dobra. It's time to die. Motherfucker. Kurna, koniec tego dobrego. Jebudu! Merry Christmas! I idealnie.
This is all we have, Mercer. This, and then a hole in the ground.
Is Sparta!
Figure out what you want this side.
O, i tutaj mam dla ciebie niespodziankę. Wytyfy? Tylko tyle mu tu daję. No bez jaj. O! Pięknie. Ej! Kurna, co za debil. Pięknie. Jep.
Get a squad down here, pronto! Fire team, my position, move it!
No tak. Skoro sam sobie nie poradzi. Wytyfy! Co ty robisz, człowieku? No dobra. No, ja chcę kogoś zjeść, co? Daj mi zjeść. No nie da mi zjeść, no. A, tutaj goście.
Mullen wants you on a slab, so that's
Kurna, co ty wyrabiasz, Alex? Opanuj się.
I'm out! I'm out!
Jest.
Reloading!
Giń. Dostał z buta, znaczy... Ała. Au. Dup. Kolejny raz. Wytyfy. Dup. Objective complete. Fuck. No tak, dopiero teraz się wywaliłeś. O, świecąca broń. No i co? Myślałeś, że taki z siebie kozak, co? A, chcesz zwiać? No chyba nie. Haha. Stary, ty nie wiesz, z kim zadzierasz. No i co? Dupcia boli? Kurna, trochę zabrzmiało to jak murzyn.
Think you've won, Mercer? You don't even know what fucking game you're playing.
Zaraz cię zjem i kurna będzie. Ej, ej, ej.
Well, I can tell you all you need to know about Penn Station.
Co ty, co ty chcesz? A? O ty.
In a way,
Tak ty to robisz.
I feel sorry for you.
Jeb, co ty mi zrobiłeś? Człowieku, ty myślisz, że taka strzykawka coś mi zrobi? Hmm.
Zeus is down. Bring in the containment device.
No chyba nie.
Wytyfy, co się dzieje? Oh, fuck! Nie mogę używać mocy. Fuck, fuck, fuck. Fuck, nie mogę używać mocy. O ja pierdolę. Nie mam nic innego teraz jak spierdzielać. Hop. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Kurde. Chodź, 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 jakiś samochód. Samochód, please. Trafiłem? Nie. Kurde. Foot King. Fuck. A, nie mogę się zmienić. Przez drzewo i przez świat. Dobra. Jest. I did it. Ale strasznie, ale to strasznie, jak widzicie. Udało się. Nie, ale niestety... O kurde, ciężko będzie. Ale zostało jeszcze osiem minut, więc mogę zrobić, zacząć jeszcze jedną misję. Oh yeah! Zrobimy jeszcze jedną misję. Kurna. Łamię system. Będą dwie misje na odcinek, a nie jedna. O tak. Pędzimy z tym koksem. Kurna, ten żołnierzyk mi coś zrobił. Wbił mi swojego hard... Swoją strzykawę w plecy i myśli taki koks. No nie wiadomo, co mi zrobił. Kurna, nie wiem, co on tam powsadzał. Ja się boję, kurde. Ale najpierw, skoro przeszliśmy misję, możemy coś sobie kupić. Tylko za bardzo teraz nie ma co. Mm, nie, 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 nie. Jump, break, wall jump. A, I recovery. To sobie muszę kupić. To mi się przyda. Tak, tak, tak. Mm. Health boost, regenerate, combat. Flip King Launcher, Ground Shatter, Charged, Sprinting. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Consumer boost. O, to mi się przyda. To weźmiemy sobie to. I dobra, weźmiemy sobie jeszcze to. Nie, to. Nie, tego nie mogę, fuck. Tego też nie. To mi się przyda. Grapple slam. Ability. Nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Mogę, nie. Mogę! Mm. Dobra, to sobie weźmiemy. Yeah. To by było na tyle. No kurde, co ty robisz? W ogóle co ja sobie kupiłem? A, dobra, już wiem. O kurde, spadam. No. Kurde, co on mi zrobił? A, znowu biegamy. Jak jakieś pojeby. Schyleni, kurde. Nie mogę używać. A, fuck. I am sad. Life is true but sad. Tak, but. Nie ma to jak nasz polski akcent. Kurna. Może wyciągnę tą gumę, bo tak rzuć, może będzie słychać.
Man, so this might help.
The boy?
No, but watching someone before them. Okay, it's this doctor named Bradley Ragland.
Murzyn! Murzyn! Mamy szukać Murzyna! O tak! It's time. O kurde.
My back. Feels like it's feeding on me.
O fuck. O fuck. Mamy, mamy syfa na plecach, nawet wycisnąć się go nie da. O fuck. O fuck. A, też wiem, dlaczego Murzyna musimy szukać. Bo w końcu ktoś musi nam wyciągnąć tego, tfu, wycisnąć tego syfa, ale no przecież nasza siostra nie będzie nam gmerać przy plecach, no bez jaj. Jak już to może nam zdepilować nogi albo co, ale syfa nie będzie wyciskać. Przecież to zniweczy jej godność. A raczej Alex nie chce depilować nóg, prawda? Prawda, Alex? No cóż, odpowiedz za niego. No to w poszukiwaniu Murzyna. Murzynie, Murzynie. Obyś mnie nie zamknął w ciemnym pokoju. Kurna, najtrudniejsza misja na świecie. Znaleźć Murzyna w ciemnym pokoju.
I tutaj naprawdę wcale się nie naśpiewam. Bo była chyba, nie, nie wiem w jakiej grze, ale pamiętam, że chyba była taka parodia jakichś gier. I pamiętam, że właśnie było z Murzynem, że trzeba było znaleźć Murzyna w ciemnym pokoju. Kurde, drą się te huntery, jakby ich ze skóry obdzierali. W ogóle takie huntery to takie fajne zwierzątko, sobie lata. Dużych potrzeb nie ma, tylko kilkadziesiąt ludzi tygodniowo. Aha. Tutaj jesteś, mister Murzyn. Ui. Wchodzimy.
Structures in the parietal lobe resembling parasitic.
Aha.
Doctor Ragnar? I've already said I won't deal with you people. My medical opinion's not for sale. Any request?
Fuj. To się nie dziwię, że będzie mógł nam wycisnąć tego syfa. W ogóle jak on tu wygląda.
You could say I'm symptomatic.
Fuj.
So pick a side.
Fuj. Nie no weź się, nie chcę robić bliżej na jego plecy, no bez przesady.
Look, we need to find what the military calls patient zero.
Nawet on się brzydzi. A miałby idealną okazję na wzięcie od tyłu, no.
Okay, the bodies from the first outbreak are the key. Blackwatch Spectres Find the Spectres, find the bodies.
Widzicie.
We get the transmitters.
Dobra, koniec z tymi żartami na temat murzynów. Rasistowskie żarty. No. Jak mówiłem, nie jestem rasistą. Znaczy tam na kanale piszę, że nie jestem rasistą. I to jest prawda. Ale tak czasem sobie pożartować na temat murzynów to można, prawda? O kurde, spadam. Nie no, ale naprawdę to <laughs> wygląda okropnie. Takie, takie nie wiadomo co na plecach. O, jak dupnąłem o ziemię. Hopa. Hopa. I dolecę. Oh yeah. Jedzie czołg. Pacjent zero. Mhm. Aha, dobra, rozumiem.
Czekaj, zjemy zaraz gościa jakiegoś. Wybacz. O, co ty robisz? Wybacz, wybacz. I am not... No, dobra, hop. Niewidzialny, kurna. Yeah, ninja. I okej. Pięknie. Okej. Okej, wchodzimy do was. Siema, ludziki. <laughs> I... Yeah.
Captain Lim.
Jezu, ile tam krwi było. Dobra. Cicho. Zakończymy tą misję. Dobra, jedziemy. Odsunąć się. No tak. Pięknie, kurna, się odsunąłeś. Dobra, lecimy. Dun, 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 dun. Noż, tak! Tak! Bardzo mądre to było. Przez pasy się przecież nie przebiega. No, kurde, bym cię rozjechał, czy kobiet. O, tak nie będzie. Giń! No. No, ej, jeszcze żyjesz? Jeszcze żyjesz? Ty taksówkarzu jeden? Masz, kurna. Będziesz, kurna, zabijał ludzi. Niektórzy ludzie są niemożliwi. Niemożliwi. No, ej, człowieku. No nie, no. No ty jeszcze tu stoisz. Kurde. Ach. No, skręcam. Migacz mam włączyć? No nie, no. Ej, ty... No, kurde. Ach. No, ej, ej, ej. Ty chciałeś gościa zabić? Ja ci dam, kurde. Ja ci dam. No. Niemożliwe, no. Rozumiem, że zombie wokół i t p, ale... No, posłówka, posłówka. Dobra, tutaj są już zombie, więc mogę przejeżdżać i nie patrzeć. Pyk. Pyk. Zombie. I'm going to hell. Highway to hell. Do do highway to hell. Do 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 highway to hell. Do do highway to hell. Dobra, nie będę was tutaj moimi wytyfy. Czemu jestem Ej, wy ty fy! Ludzie, co to ma być? Czemu oni zaczęli we mnie strzelać? Dobra. Fuj. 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 This is Sparta! O kurde, Hunter, Hunter. I don't have... A, o kurde. Dziękuję. Wpuśćcie mnie. O. Hunter, this is Hunter. Dobra, ginął, zginął. Yeah. Nie ciebie. Giń, poczwaro. Friendly fire. Zaraz mnie skikują. O kurde. Rozdupili mi czołg. No jakie pojeby. Czołga mi rozwalić. Kurde. Jeszcze kogoś. O kurde, o kurde, o kurde. Gdzie, gdzie, gdzie? Aha. Gdzie, gdzie, gdzie? Tutaj jest. Wchodzimy do czołgu. Muhahaha. No tak, jeszcze czekaj. Niam, niam. Pyszności. No kurde, zaraz mnie tu rozdupią. O nie. O nie. Firing. Okej, stary. O, zaraz zginę. Jest. Jest. God damn it, son! Fuck. No nie. Ja muszę stąd spindalać, bo zaraz zginę. Dobra, spindalam stąd. Trochę życia mi tutaj się, widzę, odnowiło. Chodź, zombiaku. Pomożesz mi. Jak zombiak zombiakowi. Dupa. Trochę mało życia odnawiają te zombiaki. Wytyfy. A, ty jesteś.
Ujo! This is Sparta. Bitch. Okej, lecimy jako Alex. Motherfuckers. Motherfuckers. Yeah. Mucha ha ha ha. Pięknie. Zjedliśmy gości i możemy robić rozpierduchę. Die, die, motherfucker. Good thing. Oh fuck. No nie, nie, nie. Don't do me this. No nie. Fuck. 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 I'm dying. O kurde. No nie. No nie. Fuck. Fuck. Mas. Fuck. No. Ej. Pierdolcie się. Dobra, lecą goście. Jest, wiem. Pięknie. Widzicie te wyczyny? Dobra. Udało mi się. Okej. God damn it. Zaraz po gościu przyjedę. Przyjechałem po gościu. No tak, rozdupiłem się. This is Sparta. God damn it. Damn it. God damn it. Fuck. No nie, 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 a ty w ogóle stąd spierdzielaj. Landmark. No nie, nie, nie. Ach. Fucking nigga. No nie. Ha, pięknie. Puk. Puk. No co jest? Coś mi nie chce go niszczyć. O, już uciekasz, co? Motherfucker. No nie, strike team.
Deploying a heavy to your locale. Stand clear, over. Strike squad is authorized and deployed.
Giń! Nie, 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 tylko nie Hunter, tylko nie Hunter, tylko nie Hunter!
Fuck. Unik. Piękny unik, muszę przyznać. Pięknie. Giń. Nie mam czym rzucać za bardzo. Oho, o, dobra. Gdzie jest ten śmigłowca? Nie ma. A ty jesteś, panie. Giń. Wow. No, bierz tego grzybka, czy co to tam jest. Nie możesz brać grzybków. Fucking. Oh, fuck! Jest. Nie. Jest. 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 Fuck. This is Hunter. This is two hunters. Aaaa! Pierdolę, ja stąd zwiewam. Jak widzicie, dzieje się już, już o wiele coś ciekawszego. Jest. Fuck. Gdzie ty jesteś? Die, motherfucker! No. A, będzie dłuższy odcinek, ale chyba to przeżyjecie, prawda? Czy może nie przeżyjecie? O Jezu. Jestem, kurna, zły już. Łycha! Tak, pięknie. Oh yeah. Dobra, pożywimy się trochę. Nie, nie, nie. Fuck. Dobra, udało się. Gdzie są? Tu jest tank, tu jest tank. Die motherfucker, die motherfucker, die motherfucker, fucker. Pięknie. Dobra, zwiewamy. A. Spierdzielamy. Zombiaki, zombiaki. I need more zombiaks. Okej. Jest! Udało się. Co mam zjeść? Co ja mam niby zjeść? Aha! To mam zjeść. Leci gość, leci gość. Bullshit. Udało mi się tu wejść. Wytyfy. Usiadłem mu na łbie. Mea, ratunku. Ale nie ma dla ciebie ratunku, kolo.
Okej. Dobra, tam jest skipa. Jest! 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 Fuck yeah, jakbym to powiedział. A, ciężko było. Raz zginęliśmy, pierwszy raz w ogóle w całej grze. Co? O, pięknie. Retrospekcja. Tak więc nie będę musiał za bardzo się męczyć z wracaniem do punktu wyjścia.
It was perfect. They used Karen to get to me. Used the genetic material I'd collected to make a weapon to try and take me out. By the time I discovered she was working for Blackwatch, she was gone. But I had a bigger problem. A weaponized cancer was eating me from the inside out. I needed a doctor, okay? A special kind of doctor. I needed Ragland.
How did it feel to be infected with something you couldn't control?
Like my own body wanted me dead.
Did you ever consider how the parasite felt? An intelligent cancer ripped from its host.
Yeah, I did. Once. Right before I killed it.
Hmm. No. Tak więc udało nam się zrobić dwie. Wow, już połowa właściwie ludzkości jest zainfekowana. O, jak faj-, fajne sobie miejsce wybrałeś, Alex. Normalnie terapia parowa na syfa. Mmm, o jakie ciepełko. Dobra, tak więc czy uda nam się w końcu wycisnąć tego syfa? I czy Alex się nie załamie, że wszystkie laski przez tego syfa będą, nie będą na niego lecieć? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Pyknijmy w Prototype. Siema!